Czytanie z Księgi Mądrości. Słuchajcie, królowie, i rozumiejcie, nauczcie się, sędziowie ziemscy lubieży. Nakłońcie ucha, wy, co nad wieloma panujecie i chlubicie się mnogością narodów. Bo od Pana otrzymaliście władzę, od Najwyższego panowanie. On zbada uczynki wasze i zamysły wasze rozsądzi. Będąc bowiem sługami Jego królestwa, nie sądziliście uczciwie, aniście prawa nie przestrzegali, ani poszli za wolą Boga. Przeto groźnie i rychło patrzy On na was. Będzie bowiem sąd surowy nad panującymi. Najmniejszy znajdzie litościwe przebaczenie, a mocnych czeka mocna kara. Władca wszechrzeczy nie ulęknie się osoby, ani nie będzie zważał na wielkość. On bowiem stworzył małego i wielkiego i jednakowo o wszystkich się troszczy. Ale możnym grozi surowe badanie. Do was więc zwracam się, władcy, byście się nauczyli mądrości i nie upadli. Bo ci, co świętości święcie przestrzegają, dostąpią uświęcenia, a którzy się tego nauczyli, ci znajdą słowa obrony. Podążajcie więc słów swoich, pragnijcie, a znajdziecie naukę. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Powstań, o Boże, osądź Twoją ziemię. Wstań, o Boże, osądź Twoją ziemię. Umijcie się za sierotą i uciśnionym. Oddajcie sprawiedliwość ubogim i nieszczęśliwym. Uwolnijcie uciśnionego i nędzarza. Wyrwijcie go z rąk występnych. Powstań, o Boże, osądź Twoją ziemię. Ja rzekłem, jesteście bogami, jesteście wszyscy synami Najwyższego. Lecz wy umrzecie jak ludzie, bo upadacie wszyscy jak książęta.
Powstań, o Boże.
Osądź swoją ziemię.
Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Za wszystko dziękujcie Bogu. Taka jest bowiem wola Boża względem was w Jezusie Chrystusie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Panie serce. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Zmierzając do Jerozolimy, Jezus przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ich widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, upadł na twarz do nóg Jego i dziękował Mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czy nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Żaden się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, Dziś my do Ciebie się zwracamy. Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Te słowa wypowiedzieliśmy na początku tej Eucharystii, żebyś nam przebaczył grzechy. I Ty wiesz, ile razy Ciebie prosimy o różne rzeczy. Wiele, wiele razy. A co z wdzięcznością? Na tych 10 tylko jeden okazał wdzięczność. Co z naszą wdzięcznością? Warto byśmy sami siebie zapytali, czy więcej prosimy Ciebie, czy też dziękujemy. Czy jest równowaga pomiędzy prośbą i wdzięcznością? Tak, Panie Jezu, Ty uczysz nas wdzięczności. Najpierw względem Ciebie. Tobie tak wiele zawdzięczamy. Tobie, Twojemu Ojcu Niebieskiemu, Duchowi Świętemu. Bardzo wiele zawdzięczamy. I trzeba dopowiedzieć, że nie zawsze otrzymujemy to, co prosimy. I nam się wydaje, że nie jesteśmy wysłuchani. A Ty nie zawsze dajesz nam to, o co prosimy, tak jak wy, rodzice, nie zawsze dawaliście, dajecie dzieciom to, o co proszą. Bo wiecie, co dla dziecka jest dobre. Oczywiście to może być powodem buntu. Mamo, nie dajesz mi, tato, jesteś okrutny. Tak, Panie Jezu. I tak potrafimy czasami do Ciebie, do Twojego Ojca Niebieskiego zwracać się. Jaki Ty jesteś okrutny, tyle razy, tyle, tyle Cię prosiłem. My wiemy, że niektórzy wręcz odchodzą, odwracają się od Boga, bo nie wysłuchał, bo nie wysłuchał. Tak, Panie Jezu, jeśli takimi byliśmy niewdzięcznikami, to Cię przepraszamy. To Cię przepraszamy.
Panie Jezu, naucz nas wdzięczności za wszystko, co otrzymujemy, nawet za to, co jest trudne. Bo wiemy, że właśnie to, co jest trudne, co nam trudno znieść, wykonać, taka może być choroba, wielkie cierpienie, to może nam przynieść zbawienie, życie wieczne. Tak, byśmy tak potrafili przyjąć wszystko, co od Ciebie otrzymujemy. Módlmy się za wszystkich ludzi o wdzięczność, najpierw okazywaną Tobie, a potem innym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich samotnych, cierpiących, przede wszystkim siostrę Józefa, która jest ciężko chora. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, czy my za wszystko potrafimy Ci dziękować? Przebacz nam, kiedy zapominamy o tym. Uwrażliwiaj nasze serca i pobudzaj je do wdzięczności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o pokój na świecie i w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych, w których intencji odprawiana jest ta Eucharystia, za duszę zmarłej Heleny i Jana, ich rodziców. Prosząc Boga o radość wieczną dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, żeby jak najdłużej był pokój na świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich posłów, senatorów, prezydenta, premiera, rządzących, aby wszystko, co czynią i wymyślą, było zgodne z wolą Bożą i tylko i wyłącznie kierowali się wolą Bożą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w tym świętym, za wstawiennictwem tych świętych męczenników, które dzisiaj wspominamy. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.